Cześć wszystkim na moim kanale. Dzisiaj będzie przepis, jak przygotować pyszne drożdżówki z serem. Tutaj mam podgrzane mleko, dodałam do tego mleka cukier oraz drożdże. W osobnej misce mam przygotowane przesianą wcześniej mąkę, roztopione masło oraz jajko. Teraz następnie wlewam już przygotowany rozczyn. Staram się to dokładnie wymieszać. Możecie to zrobić robotem lub ewentualnie ręcznie. Ja wykonuję tutaj ręcznie. Po połączeniu się już wszystkich składników ze sobą. Oczywiście odstawiam tak mniej więcej na godzinkę, ale jeżeli chcecie przyspieszyć ten proces wyrastania tego ciasta drożdżowego, możecie sobie na przykład podgrzać piekarnik do pięćdziesięciu stopni, no i umieścić tam takie ciasto, no i w krótkim czasie otrzymacie już wyrośnięte ciasto. Tutaj tak wygląda po wyrośnięciu. Oczywiście sobie przekładam teraz to na blat. Staramy się to wykonać taki prostokąt równy i na to na połowę takiego prostokąta umieszczam przygotowaną wcześniej sobie masę serową. Oczywiście ilość składników czy na masę, czy na ciasto drożdżowe będziecie mieć pod tym filmem. I na połowę ciasta umieszczam masę serową, później przekładam y, ciastem, wykrawam sobie właśnie takie y, paseczki i później zwijam tak jak tutaj widzicie na y, filmie. Wykładam sobie to na blaszkę, później dalej y, będzie proces wyrastania, więc dalej sobie podgrzewam piekarnik do pięćdziesięciu stopni. I tutaj już tak wyglądają moje drożdżówki po wyrośnięciu. Roz-, posmarować należy żółtkiem, później wstawiam do piekarnika i po wystudzeniu takich drożdżówek właśnie smaruję sobie wcześniej przygotowanym lukrem. Także pro-, przepis jest bardzo prosty, ilość składników jest niewielka, a można zachwycić się takim niesamowitym smakiem. Także zapraszam też do subskrybowania mojego kanału i do lajkowania. Do usłyszenia!